Zdań. To jedna z najważniejszych imprez w, w kalendarzu Pucharu Świata. Mówią o tym zawodnicy, wspominają o tym trenerzy, że przyjazd do Zakopanego to wielkie emocje, to wielka sportowa rywalizacja i przede wszystkim ci fantastyczni, wspaniali kibice. pięćdziesięciu dziewięciu skoczków na liście startowej, dziesiątka, która nie musi się kwalifikować, czyli pozostaje czterdziestu dziewięciu zawodników, którzy walczyć będą o czterdzieści miejsc, a więc dziewięciu skoczków będzie musiało się z jutrzejszym konkursem pożegnać. Dziesięciu Polaków na starcie. Jako pierwszy rozpoczyna kwalifikację Rafał Śliż, dwudziestopięcioletni skoczek z Wisły Ustronianki. W seriach próbnych przed dzisiejszymi kwalifikacjami Rafał Śliż lądował najpierw na sto siedemnastym metrze pięćdziesiątym centymetrze, później sto dziewiętnaście metrów, teraz sto osiemnaście, sto osiemnasty metr i oczywiście on obejmie prowadzenie, jak mówił prezes Polskiego Związku Narciarskiego Apoloniusz Steiner. Do, kwalifiko- do tego, by zakwalifikować się do konkursu, będzie potrzeba no, około stu czternastu do stu piętnastu metrów. Poczekajmy, zobaczmy, jak będzie przebiegała rywalizacja w tych kwalifikacjach. Oczywiście czekamy na świetny skok Adama Małysza, taki jaki pokazał w drugiej serii próbnej. Mówimy o tym od samego początku naszej transmisji dzisiaj. sto trzydzieści sześć metrów, taką odległość osiągnął Adam Małysz. Oby Adam powtórzył i dzisiaj w kwalifikacjach, a najlepiej w ciągu tych dwóch dni konkursowych. Dawid Kubacki, kolejny z naszych reprezentantów z klubu sportowego T S Wisła Zakopane, dziewiętnastolatek. Jak do tej pory w tym sezonie skacze głównie w zawodach Pucharu Kontynentalnego. Jest siedemdziesiąty jak na razie w klasyfikacji generalnej. Jego najlepsze osiągnięcie w tym sezonie to siedem, trzynaste miejsce podczas konkursu w Falun, czternasty był w Villach. Bez punktów w zawodach Pucharu Świata. Dawid Kubacki sto dwanaście metrów, zaledwie sto dwanaście metrów i będzie bardzo, bardzo ciężko, by zakwalifikować się do dzisiejszego konkursu. Traci aż trzynaście i trzy dziesiąte punktu do Rafała Śliża. Przypomnę, Rafał Śliż, pierwszy z naszych reprezentantów, sto osiemnaście metrów, a to już Krzysztof Miętus. siedemnastoletni, no prawie osiemnastoletni zawodnik, ósmego marca dokładnie skończy osiemnaście lat. W ubiegłym sezonie startował w zawodach Pucharu Świata bez punktu. czterdziesty czwarty był w Val di Fiemme i czterdziesty siódmy podczas drugiego konkursu. W tym sezonie głównie zawody Pucharu Kontynentalnego. szesnasty był i osiemnasty w Sapporo, dwudziesty pierwszy w Braunlage. No a teraz Krzysztof Miętus ląduje na sto piętnastym metrze i pięćdziesiątym centymetrze. Da mu to oczywiście drugie miejsce. Widzą Państwo, trener naszej kadry Łukasz Kruczek. No bardzo ciekawie zapowiada się ta nasza przyszłość narciarska, jeżeli chodzi jeszcze o ten sezon. Czy Adam Małysz odzyska formę? Wydaje się, że ten tydzień spędzony w Finlandii z Hannu Lepisto da efekt. Oczywiście takich cech motorycznych głównie poprawić się nie da, jak siła, wytrzymałość, ale w ciągu tygodnia naprawdę może, można dużo zreperować, jeżeli chodzi o technikę skoku, a to Jakub Kot.
Kolejny z naszych reprezentantów, już czwarty. No, Jakub Kot wygrał rywalizację ze swoim bratem, między innymi taką wewnętrzną rywalizację do dzisiejszych kwalifikacji, dlatego też on, a nie Maciej, pojawił się na rozbiegu Wielkiej Krokwi. sto piętnaście metrów, taką odległość uzyskał Jakub Kot, prawie dziewiętnastoletni skoczek. Za cztery dni będzie obchodził swoje dziewiętnaste urodziny. W tym sezonie także startował głównie w zawodach Pucharu Kontynentalnego, osiemnasty i trzydziesty w Falun, trzydziesty piąty w Libercu, a z numerem piątym Piotr Żyła. Klub sportowy Wisła Ustronianka. Bardzo dobrze prezentował się Piotr Żyła podczas skoków treningowych, sto trzydzieści metrów, szczególnie w tym pierwszym, żeby było tak samo teraz podczas kwalifikacji. Zachwiało nim tam w powietrzu i niestety w granicach punktu konstrukcyjnego Wielkiej Krokwi, a więc w granicach stu dwudziestu metrów, no dwa metry bliżej, sto osiemnaście metrów, a więc taka sama odległość, jaką uzyskał Rafał Śliż. Piotr Żyła, dwudziestodwuletni skoczek, prawie jutro urodziny Piotra Żyły. W tym sezonie trzydziesty czwarty w Oberstdorfie, trzydziesty szósty w Bischofshofen, czterdziesty pierwszy w Garmisch-Partenkirchen. To oczywiście turniej czterech skoczni bez punktów, jeżeli chodzi o Puchar Świata. No ale poczekajmy, może Zakopane. Stefan Hula. dwadzieścia dwa lata ma ten zawodnik z A Z S-u Zakopane. Stefan Hula w powietrzu. Ładny, dobry, daleki skok w wykonaniu naszego reprezentanta. W ubiegłym sezonie punktował właśnie tutaj w Zakopane, zajął dwudzieste czwarte miejsce. Również zbierał punkty na skoczni Okurayama w Sapporo, dwudziesty dziewiąty i trzydziesty był. W tym sezonie stał na podium w zawodach Pucharu Kontynentalnego w Kranju, tam zajął drugie miejsce, siódmy był w Welenie, trzynasty w Braunlage. Generalnie w klasyfikacji Pucharu Kontynentalnego Stefan Hula zajmuje pięćdziesiąte pierwsze miejsce. On oczywiście obejmuje prowadzenie, a my przenieśmy się teraz do Bartosza Hellera.
A razem ze mną Jakub Kot. Jakubie, za nami dopiero sześć skoków, więc trudno do końca powiedzieć, co to twoje sto piętnaście metrów oznacza, ale jak ten skok ocenisz?
Znaczy ja w ogóle muszę powiedzieć, że jestem zadowolony, że tutaj skaczę, bo to jest mój debiut, pierwszy raz w życiu skaczę w Pucharze Świata. Cieszę się, że tutaj w Zakopanem, natomiast no, skok no niestety nie był za dobry. Skoki treningowe były trochę lepsze, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Pół żartem, pół serio można powiedzieć, że brat wygryzłeś z kadry, nie był zły?
Znaczy no tak, cały czas Maciek, teraz nagle Jakub.
Natomiast no ja się cieszę, oczywiście lepiej, żeby Maciek ze mną skakał, no ale raz ja, raz on. Myślę, że Maciek na pewno nie jest zły, on wie, że teraz troszeczkę gorzej skacze i trzyma na pewno za mnie kciuki.
Jeszcze jedno pytanie, jak warunki dziś tu na, na stadionie ocenisz, na rozbiegu właściwie, czy ten śnieżek nie przeszkadza?
Znaczy nie, warunki są naprawdę dobre, w dzień trochę tak nawet mrzawka była, dodatnia temperatura, a rozbieg jest dobrze przygotowany, warunki bardzo dobre.
Tyle Jakub Kot, dziękuję pięknie, pozdrawiamy Macieja Kota.
A przed momentem Karl Nordin, reprezentant Szwecji, dziewiętnastolatek, także znany głównie z zawodów Pucharu Kontynentalnego. sto sześć metrów, to jest najkrótszy jak na razie skok na Wielkiej Krokwi. Przed nim Iwan Karaulow, reprezentant Kazachstanu, sto osiem metrów. No i jak na razie obaj, Karaulow i Nordin, zajmują siódme i ósme miejsce. Na prowadzeniu Stefan Hula, sto dwadzieścia jeden i pół metra. Taką odległość osiągnął reprezentant Polski Dawid Lazzaroni, reprezentant Francji, dwudziestoczteroletni skoczek z Autun. W tym sezonie bez punktów w zawodach Pucharu Świata. W ubiegłym sezonie dwudziesty trzeci w klasyfikacji generalnej, szósty był w Harrachowie, siódmy w Oslo, jedenasty w Val di Fiemme. Dawid Lazzaroni obok to trener Pekka Niemle. Nie jest zadowolony do końca z tego skoku. sto dwanaście metrów zaledwie. To powinno dać mu mniej więcej szóste miejsce. Tak jest. I przypomnę, na prowadzeniu Stefan Hula, na razie na drugim miejscu Rafał Śliż, na trzecim miejscu Piotr Żyła, na miejscu czwartym Krzysztof Miętus, Jakub Kot na miejscu piątym. Pięciu Polaków na prowadzeniu, to dobrze, dobry znak. A na rozbiegu Wołodymyr Boszczuk, reprezentant Ukrainy. dwadzieścia sześć lat ma już ten skoczek, zupełnie nieudany skok na dwie narty wylądowany. Wołodymyr Boszczuk także średnio radził sobie podczas skoków treningowych przed dzisiejszymi kwalifikacjami sto piętnaście i pół i sto piętnaście metrów, a teraz zaledwie sto siedem i pół metra. No więc będzie na miejscu dziewiątym, a to oznacza, że Stefan Hula jako pierwszy z naszych reprezentantów zakwalifikował się do jutrzejszego konkursu. A więc jeden Polak w konkursie już jest, przypomnę, dziesięciu naszych reprezentantów pojawi się podczas dzisiejszych kwalifikacji. Grupa krajowa już za nami, pozostaje jeszcze Marcin Bachleda, Łukasz Rutkowski, Kamil Stoch i Adam Małysz, a na rozbiegu Martin Cikl z Dukli Liberec, dwudziestojednoletni skoczek, ładny, dobry skok, poprawny. W granicach punktu konstrukcyjnego skoczni.
Poczekajmy na dokładny pomiar odległości sto dziewiętnaście i pół metra, więc pół metra przed punktem konstrukcyjnym Wielkiej Krokwi. Hill size to sto czterdziesty metr, przepraszam, sto trzydziesty czwarty metr, a rekord skoczni sto czterdzieści metrów ustanowiony osiemnastego stycznia dwa tysiące trzeciego roku przez Svena Hannawalda.